Cześć, tutaj Karolina Kaszubowska, doradca księgowego. Wspieram księgowych w dążeniu do awansu, w rozwoju zawodowym i uzyskiwaniu satysfakcji z pracy. Właśnie rozpoczął się sezon inwentaryzacyjny. Powoli zbliżamy się do końca roku. Czas więc rozpocząć porządkowanie ksiąg. Chciałabym Ci w tym pomóc, dlatego rozpoczęłam publikowanie materiałów na temat inwentaryzacji. W szczególności skupiłam się na tych saldach bilansowych, których nie spisujemy drogą spisu z natury, czyli fizycznego przeliczenia, tylko drogą weryfikacji, przeglądu pozycji i ustalenia prawidłowości ich wartości. Te właśnie pozycje budzą najwięcej wątpliwości i często są pomijane podczas inwentaryzacji. Na temat inwentaryzowania poszczególnych pozycji bilansowych zrobiłam taki cykl w ubiegłym roku, więc możesz się z nim zapoznać. W tym roku chciałabym pójść trochę dalej. To znaczy chciałabym wesprzeć Cię nie tylko w przygotowaniu się do zamknięcia roku, ale również w przygotowaniu księgowych, które będą miały w najbliższym czasie badanie sprawozdania finansowego. Sama audytując firmy, ich sprawozdania finansowe, często spotykam się z taką sytuacją, że księgowy tak naprawdę po pierwsze nie wie, jakie dokumenty będą mi potrzebne, a nawet jeśli wie z poprzednich lat, to i tak nie rozumie do końca, po co, czemu one służą, tak? Dlaczego audytor prosi o określone zestawienia czy wydruki. I chciałabym Ci to wyjaśnić, dlatego że to pozwoli Ci nie tylko poprawnie zamknąć sprawozdanie finansowe, nie tylko bez problemu przejść przez cały proces badania sprawozdania finansowego, ale również będzie dla Ciebie wskazówką, w jaki sposób podchodzić do księgowości, a co ważniejsze, do projektowania systemu kontroli wewnętrznej. Po co to robić? O tym za chwilę. Funkcjonuje taki mit, że jeżeli badanie sprawozdania kończy się opinią pozytywną, w tej chwili dokument ten nazywa się sprawozdaniem z badania, ale zawiera on w sobie tak zwaną opinię. Istnieje takie przekonanie, że jeśli biegły rewident wyda pozytywną opinię o sprawozdaniu finansowym, to świadczy to pozytywnie o firmie i głównym księgowym, czy w ogóle dziale księgowości. I odwrotnie, tak? Jeżeli znajdują się w tej opinii zastrzeżenia, no to świadczy o tym, że główny księgowy czegoś nie umie albo coś źle zrobił, tak? I chciałabym tutaj ten mit obalić, ponieważ Często jest tak, że główny księgowy nie ma wpływu na pewne aspekty finansowe, które znowu mają swoje odzwierciedlenie w sprawozdaniu finansowym. I dam Ci przykład. Najlepsza główna księgowa wśród wszystkich firm, które badam, miała przez kilka lat zastrzeżenie w opinii. Wynikało ono z tego, że spółka matka nakłoniła poprzez swoich członków zarządu do udzielenia pożyczki, tak w jakiejś spółce siostrzanej czy kuzynce. Sytuacja finansowa tamtej spółki była bardzo kiepska, w związku z tym trudno było orzec o realności spłaty tej pożyczki. Tak? Sytuacja nie wskazywała na to, że ta spłata jest realna. Ze względu na dużą kwotę zarząd oczywiście nie był skłonny do ujmowania w księgach odpisu aktualizującego tę pożyczkę. No, miał przyrzeczenie ze strony spółki matki, że ta spółka siostrzana spłaci tę pożyczkę. W związku z tym ja jako biegły musiałam wprowadzić do swojego sprawozdania z badania właśnie zastrzeżenie. I tak jak mówię, nie świadczyło to w żaden sposób o tym, że główny księgowy źle prowadzi księgi. Tutaj zarząd zdecydował, że nie będzie odpisu aktualizującego. Często też jest tak, zwłaszcza w przypadku większych firm audytorskich, że biegły w pewnym sensie narzuca pewne rozwiązania. Tak, on oczekuje, że główny księgowy przyjmie, wprowadzi do ksiąg określone zapisy, najpierw sam dokonuje jakichś przeliczeń, a potem rekomenduje ich wprowadzenie. Oczywiście nie wprowadzenie tych zapisów kończy się zastrzeżeniem w opinii. Dlaczego tak robi? Może to wynikać po pierwsze z tego, że nie ma zaufania do umiejętności księgowego. Może być tak, że główny księgowy po prostu nie potrafi tego zrobić i teraz przechodzenie przez cały proces przedstawiania mu czy uczenia go tego zagadnienia, no, jest poza zakresem obowiązków audytora. Zresztą zrobienie tego za księgowego jest tak naprawdę nielegalne, tak? Ponieważ my nie możemy za księgowych przygotowywać jakichś elementów sprawozdania finansowego czy też podstawy zapisów księgowych. Może to też wynikać z tego, że sprawdzenie błędnych i naprawienie, tak, błędnych jakichś wyliczeń będzie bardziej czasochłonne niż zrobienie ich od zera. Często właśnie firmy większe, audytorskie, przychodzą z własnym jakimś wzorem, zwykle w Excelu, i do niego mamy wprowadzić dane, coś tam wychodzi i mamy to zaksięgować. Nigdy tego nie robię, ponieważ uważam, że przede wszystkim należy księgowemu wyjaśnić co to, co powinien zrobić, czego brakuje w księgach i zaproponować, że to zrobi. Różnie się to kończy rzeczywiście. Często musimy wesprzeć tutaj księgowych. I co się dzieje na końcu? Opinia jest bez zastrzeżeń, tak? Opinia jest pozytywna, ale niekoniecznie opinia o samym głównym księgowym jest również pozytywna. W związku z tym, aby właśnie zapobiec takim sytuacjom, kiedy nam jako księgowym wydaje się, że jest wszystko w porządku, no i my jesteśmy pozytywnie postrzegani, nagle spotykamy się tutaj z zarządem, z biegłym i biegły tutaj jakieś zastrzeżenia wysuwa, tak? Nie sygnalizował tego wcześniej, zrobił coś za nas, no ale zarząd się o tym dowiedział, tak, że my sobie z czymś tam nie radzimy. W związku z tym, aby wspomóc osoby, które mają badanie sprawozdania finansowego, aby zapobiec takim właśnie sytuacjom, chcę Ci zdradzić tajniki pracy biegłego w takim zakresie, w jakim Ci się to przyda do tego, aby się właściwie przygotować do tego sprawozdania finansowego. Nie chodzi o to, aby zamydlić komuś oczy, tylko dobrze się przygotowując, i to nie na ostatnią chwilę, wprowadzając odpowiednie procedury, krok po kroku, niekoniecznie w jednym roku. I my w ten sposób demonstrujemy to, że rozwijamy tę naszą firmę właśnie w kierunku lepszego sprawowania kontroli wewnętrznej. My w ten sposób też udowadniamy nasz profesjonalizm, co może zaskutkować tym, że będziemy mogli ze spokojnym sumieniem udać się do zarządu po podwyżkę. Jeżeli badanie będzie nieudane i zakończy się, powiedzmy sobie delikatnie, niekoniecznie pochlebną opinią o naszej pracy, to oczywiście zamyka nam to drogę do podwyżki. Nie chcę myśleć o jakichś innych konsekwencjach. W związku z tym, właśnie w tym celu proponuję Ci udział w webinarze, w którym podzielę się z Tobą moją wiedzą, moim doświadczeniem i przekażę Ci wskazówki, w jaki sposób właściwie przygotować się do tego badania. Nawet jeżeli nie spodziewasz się go w tym czy w następnym roku, to to, co należy zrobić, możesz zacząć pewne rzeczy już wprowadzać, ponieważ one będą wymagały czasu. Tak, to będzie pewien proces porządkowania systemu kontroli wewnętrznej chociażby, czyli sposobu funkcjonowania firmy. Lepiej zacząć wcześniej, niż czekać do momentu, kiedy rzeczywiście przy, przydarzy nam się to badanie bilansu, a zwykle jeżeli firma się rozwija, to no, do tego momentu może dojść. Z-, zwłaszcza, że na ten moment będziemy musieli wiele rzeczy w księgach zmienić, wprowadzić różnego rodzaju rezerwy, być może podatek odroczony, leasing do ksiąg. W związku z tym będzie dość pracy, więc pewne rzeczy zróbmy jak najwcześniej i potem je tylko udoskonalajmy. Ja będę też mówiła o istotnych kwestiach dotyczących zamknięcia ksiąg. Tak o wycenie inwentaryzacji i ze szczególnym uwzględnieniem kontroli wewnętrznej.
Jeśli chodzi o system kontrolny, to na końcu webinaru będziesz mogła, czy mógł pobrać bezpłatnie oczywiście, materiały, takie wzorce procedur kontrolnych. Oczywiście dostosowując je do swojej firmy. Ja wyjaśnię, dlaczego w każdej firmie taki wzorzec, takie procedury powinny funkcjonować, nawet w najmniejszej. One są oczywiście bardzo mocno ograniczone, ale mimo wszystko funkcjonują. Tak więc zapraszam Cię do tego, aby zapisać się na ten webinar. Dziękuję za uwagę.